Halo, cześć, dzień dobry! Już w niedzielę rusza kolejna edycja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak wiecie, ja bardzo lubię pomagać, mam nadzieję, że wy również. Dlatego jak co roku przyłączam się do akcji WOŚP. W tym roku wsparcie dla WOŚP poprzez mój kanał i ten filmik będzie wyglądał troszeczkę inaczej niż w poprzednich dwóch latach. A mianowicie za każde 1000 wyświetleń przeznaczę na WOŚP 5 zł. Wyświetlenia będą liczone od momentu, kiedy dodam filmik na kanał, a skończę je liczyć i podsumuję, jaki wynik udało nam się uzbierać w niedzielę o północy. Tak więc pamiętajcie, udostępniajcie ten filmik, a każde 1000 wyświetleń to 5 zł na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To by było tyle. Pamiętajcie, warto pomagać, bo nigdy nie wiadomo, kiedy ta pomoc będzie potrzebna i nam. Trzymajcie się ciepło i jak to mówi Jurek Owsiak, siema!